Hejka, zapraszam na historyjkę. Mam nadzieję, że wam się spodoba. To tytuł Przypadkowe spotkanie.
Ej, przepraszam, nie zauważyłam cię.
Spoko, ja też nie patrzyłam, gdzie idę.
Jesteś nowa, prawda?
Tak, dopiero dziś.
W takim razie mogę ci pokazać szkołę.
Naprawdę? Byłoby miło?
Po prowadzeniu po szkole wieczorem spotkali się w parku.
Dziwne, czuję się tu jakby bezpiecznie.
Bo jesteś, przy mnie nic ci się nie stanie.
Alex, dlaczego jesteś taki miły?
Bo przy tobie czuję się sobą.
Ja chyba też...
Dobra, słuchaj, ja już muszę spadać do domu.
Okej, ja też pa...
Hejka, Lena. Widziałam cię z jakimś typem. Kak, uważaj na niego.
Czemu?
On już kogoś zranił.
Może tym razem jest inaczej. Dobra, ja lecę do domu narka.
Ech, pa.
Następnego dnia w szkole,
Hejka.
Hej, muszę ci coś powiedzieć.
Ja też...
Boję się, że cię stracę.
Nie stracisz, jeśli będziemy szczerze.
Lena, zakochałem się w tobie.
Ja w tobie też.
dwa lata później, Alex poprosił Lenę o spotkanie o późnej godzinie, godzina dwudziesta druga.
Alex, czemu mnie to wezwałeś tak późno?
Bo nie potrafię tego powiedzieć w dzień.
Brzmisz, jakbyś się żegnał.
Może trochę...
Co się dzieje?
Muszę wyjechać dzisiaj.
Żartujesz, prawda?
Gdybym mógł, nigdy bym nie odszedł.
A ja co z nami?
Właśnie to boli najbardziej.
Powiedz, że zostaniesz, proszę.
Gdybym został, zniszczyłbym ci życie.
Nie decyduj za mnie.
Byłaś najlepszym, co mnie spotkało.
To czemu mnie zostawiasz?
Bo czasem miłość to pozwolić odejść.
Obiecaj mi jedno.
Cokolwiek.
Że mnie nie zapomnisz.
Tego nie da się obiecać, bo to niemożliwe.
Miałeś być na zawsze, a byłeś tylko na chwilę.
Bardzo krótki, mocny, nie każda miłość zostaje. Emocjonalny. Czasem miłość nie wystarcza, żeby zostać. Smutny klasyk. Obiecaliśmy sobie zawsze. Wyszło na chwilę. Cichy, poetycki. Została cisza i wspomnienia. Idealny na ostatnią sekundę. To koniec, choć serce jeszcze nie wie.